Cześć, to ja, Miś Franek. Postanowiłem, że będę razem z dziećmi chodzić do szkoły. Mam nowy plecak i swoją szafkę, zobaczcie. Ale gdzie są dzieci? Pójdę ich poszukać. Już wiem, na pewno są w klasie. O nie, tutaj ich nie ma. A może ukryły się w komnacie tajemnic i eksperymentów? Hmm, to ciekawe. Już wiem, ugotuję dzieciom pyszny obiad. Dodajmy szczyptę magii. Kuchenne rewolucje to moja specjalność. Dzieci, misiowa zupa! A może wyczaruję eksperyment naukowy? Pomyślane, wykonane. Misiu Franek, naukowiec. Chyba mam jednak lepszy pomysł. Dzieci uwielbiają koncerty i występy. A teraz wrzucamy super bieg. Chyba coś słyszałem. Ktoś tu chyba jest.
Jestem Misiu Franek i szukam dzieci, a ty kim jesteś?
D D D D.
Naprawdę? Też ich szukasz i jest was więcej?
D D D D. D D D.
Otwieram specjalną naradę pod hasłem Gdzie się podziały dzieci? Jakie macie propozycje?
Ba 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 ba. D D D D. D D D D. D D D D. D D D D.
Misiu Franek proponuje tajną akcję poszukiwawczą. Misiowy Patrol, jesteśmy gotowi do akcji.